Halo widzowie, witam was w odcinku kolejnym już z naszej ukochanej serii. Mamy tutaj pieseczki, które sobie oczywiście zrobimy, ponieważ musimy je tutaj połączyć, skrosować. I dobrze, dobrze, tutaj mamy tyle tych pieseczków. Chyba nam nie wystarczy jedzonka dla nich, ale dajmy im tyle, ile mamy. Dobrze, no i wiadomo, jak zwykle pójdziemy sobie do healera, no bo wiadomo. A nie ma healera, dobra, okej, tutaj zaskoczono mnie w tym momencie. Dobra, sprawdźmy, co tutaj mamy w recyklerze. Sprężynki, spoczko. Weźmiemy sobie jeszcze troszeczkę drewna, ponieważ wiecie, że drewno jest bardzo ważne w tej grze. No i dobra, tutaj mamy jakieś nowe rzeczy. Cyk, cyk, cyk. Mamy Big Hunta. Już wiele razy robiliśmy tą misję, więc możemy sobie ją znowu zrobić, ponieważ w miarę łatwo się to robi i w miarę spoko rzeczy. Aczkolwiek powiem wam, nie, dobra, lepiej będzie chyba jak zrobimy sobie dzisiaj bunkier alfa, ponieważ brakuje nam, tak jak już mówiłam w poprzednim odcinku, jednej części, więc zrobimy sobie bunkier i po prostu dzięki bunkrowi może zdobędziemy ten przedmiot. Bierzemy sobie jeszcze tutaj kupony, które nam zalegają. Mamy tutaj bardzo dużo broni i dołożymy sobie jeszcze tą broń, którą mieliśmy w domu. I tak, mamy 15 kuponów. No nie jest to dobrze, ale postaramy się to ogarnąć. No i dobra, let's go.
Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? For more. Look at all you've gone through, all the crazy and the bittersweet too. All the while your heart's on fire, keeping on to your own desire. Look at all you've endured, heartaches that have crushed your worth. All the while your mind's at war. You keep coming back for more. Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more?
Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? For more? Why do you keep coming back, coming back? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Look at all you've endured, heartaches that have crushed your world. All the while your mind's at war. Keep coming back, keep coming back for more. Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? For more. Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? For more. Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? For more. Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? For more.
Dobra, widzę, więc taki lot udało nam się zdobyć. Generalnie jest trochę słabo, ponieważ brakuje nam dwóch kuponów, żeby mieć tutaj tą fajną skrzyneczkę, w której no, mogłaby być nasza część ostatnia. Generalnie, no niestety powiem wam szczerze, że moglibyśmy pójść na ostatnie piętro, spróbować, ale czy to jest sensowne? Dobra, wiecie co? Spróbujemy, bo naprawdę korci mnie, żeby już mieć czoperka. Byłoby to fajne osiągnięcie już jak na ten odcinek. Także no weźmiemy sobie te itemeczki, najwyżej poużyjemy trochę broni. To tak, nie mamy już tutaj żadnej broni niestety, którą moglibyśmy sobie użyć wręcz. Nie, nie ma. No dobra, no to użyjemy sobie takiej broni, bo niestety no nie ma innej opcji. Więc lecimy sobie na czwarte piętro. No, ponieważ no, na tych piętrach już wszystko zrobiliśmy. Jednego pomieszczenia na trzecim piętrze nie robimy, ponieważ go się nie opłaca robić. Robimy go tylko w momencie, kiedy no po prostu chcemy lub po prostu mamy misję na Raidersów, a tak to się po prostu nie opłaca. Okej, dobra. Kurde, bez modów bronie są naprawdę <laughs> średnie. Mam Uzi na maksa na swojej postaci, dlatego tutaj oj, oj. No średnio. Średnio to działa. No ale dobra. Dociachamy go.
All the while your heart's on fire, keeping all to your own desire. Look at all you've endured, heartaches that have crushed your worth. All the while your mind's at war. You keep coming back for more. Why do you keep coming back for more? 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 For more.
Why do you keep coming back, coming back? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Look at all you've endured, heartaches that have crushed your world. All the while your mind's at war. Keep coming back, keep coming back for more. Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more?
Tak więc widzowie, zrobiliśmy czwarty poziom. Aczkolwiek nie jest to bardzo ciężkie, tak jak niektórzy ludzie myślą, po prostu trzeba ogarniać, jak to zrobić. No i nie jest to opłacalne, ale mówię, no ja bardzo chciałabym tutaj otworzyć kupon w tym odcinku i mam nadzieję, że nam się trafi nasza część, bo jak nie, będzie mi bardzo smutno, także tutaj aby się trafiło, <laughs> zaraz zobaczymy. Dobra, otwieramy. Czy dostaniemy ostatnią część do Choppera? Nie, nie dostaliśmy. <laughs> Nie, no to dlaczego? Oni mnie tak nie lubią, no po prostu ci twórcy tej gry, oni nie chcą, żebyśmy stworzyli tego Choppera. Normalnie masakra. Ajajaj. Masakra jakaś po prostu. Tyle tutaj pracy poszło na marne, no i znowu nie mamy tej części. Aczkolwiek, kurde, mamy gasmaskę, ale dobra, już nie będziemy szli otwierać tamtej części. Pójdziemy sobie podnosić szybko rzeczy i zaraz się widzimy. A i widzowie, takie szybkie info. Te rzeczy, które tutaj składujemy, wszystkie te bronie będą głównie przeznaczone na to, aby wyprawić się któregoś razu na PD, ponieważ jak wiecie, są tam mody. No i te mody tak naprawdę bardzo ułatwiają rozrywkę, także rozgrywkę, także fajnie by było, jakbyśmy sobie to ogarnęli. No nic widzowie, dzisiaj znowu dużo zrobiliśmy, niestety nie otrzymaliśmy naszej jednej części, która nam brakuje, ale mówię wam, to zaledwie promyczek. Mam nadzieję, że w kilku następnych odcinkach uda nam się zdobyć to, czego wszyscy pragniemy. No i dobra, mamy tutaj level, który byśmy sobie chętnie sprawdzili. Oczywiście nic nie ma ciekawego, ale dobrze, zrobiliśmy sobie Hot Blooded.
Logger będzie git, bo za niedługo będziemy musieli ogarnąć sobie te drewienko, ponieważ musimy sobie zrobić tą oto maszynę. I teraz tak, mamy jeszcze recykler, on się już zrobił, ok, bo będziemy musieli sobie ogarnąć też sztabki Steel Bar, ale no wiadomo, to jest 5%, więc tak sobie średnio tutaj otrzymamy, a właśnie tutaj używając sobie tego pieca specjalnego otrzymamy to szybciej. A po co nam to? No już wyjaśniam. Mamy bardzo małe skrzynki i coraz mniej mamy miejsca, no i będziemy musieli sobie tutaj to rozbijać. No a póki co, no jest tak ciężko, jeszcze będziemy musieli podłogę ogarnąć i też będziemy musieli mieć dużo więcej rzeczy. A póki co jesteśmy trochę, no, jeszcze w polu, że tak powiem, z tym wszystkim. Także tak to wygląda. Dobra, mamy tutaj... Wow, ale nabiliśmy punktów na tym bunkrze, super. Super, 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 podoba mi się to. Otwórzmy sobie tą skrzynkę. Co tu mamy? Okej. <gasps> Wow, dobra, git, git, mega fajnie. To nam się przyda, co prawda później, ale zawsze to coś. Także tak to wygląda. No i wydaje mi się, że jak ogarniemy chopperka, to pójdziemy na PD. I z początku oczywiście będziemy odblokowywać niebieskie mody. No i jak już będziemy mieli większość fajnych modów niebieskich, to dopiero zaczniemy sobie otwierać fioletową kartę. No ale dobra, to są jeszcze plany na przyszłość. <laughs> Póki co jesteśmy teraz tutaj i kończymy odcinek. Tak to... What the fuck? Czy wy to widzicie? Cięło mi buty. Nogi. Lol, nieważne. To tak to wychodzi, mam 84 level. Wiadomo, że te levele coraz gorzej wchodzą. Jeszcze dzisiaj nie widzieliśmy healera, bo go nie było. No więc nie było to tak mega szybko. To tyle na ten odcinek. Dziękuję wam, że oglądaliście i cześć! Zapraszam jeszcze was na wszystkie sociale, które są w opisie. Bye!